Ukochani uczestnicy rekolekcji, drodzy internauci i ci, którzy kiedykolwiek to kazanie odtworzycie, będzie słuchali. Choć mamy rekolekcje o duszach czyśćcowych, przynajmniej codziennie będą dwie lub trzy konferencje o duszach, to jednak codziennie muszę głosić kazanie o zakonie czasów ostatecznych. W zależności od naszego planu, ono będzie najprawdopodobniej o 18:00, tylko że wtedy będą krótsze modlitwy, nowenna, nasze modlitwy inne poprowadzi Pani Ania, żebym ja z wami mógł iść na różaniec, czy na drogę krzyżową wieczorem, czy udać się, moi drodzy, na kosmiczny ogród. Zapowiadają, że ma być lepiej. Mamy cały tydzień udry, po prostu nie ma dnia, że nie, że pada, to się po prostu zasuwy odsuwają. Ale liczę, że będzie lepiej, więc zaczynam kolejne kazanie, to już piąte, z trzeciego orędzia Matki Bożej, Sens życia. Przypada mi w udziale zaszczyt, by ogłosić wam zakon czasów ostatecznych. Dla mnie jako kapłana, historyka i Polaka to ogromne wyróżnienie, bo Matka Boża o to prosiła w La Salette w 846 roku. Wam prywatnie przedstawię niektóre newsy z tych orędzi. Jedne z nich jest: Matka Boża zbiera nas jak Noe zwierzęta do arki, bo potop blisko. Ale zanim będzie potop, mamy dać świadectwo wiary. A może się uda powstrzymać potop w tym najgorszym wymiarze. Stąd też wczoraj słyszeliśmy, warunkiem podstawowym przynależności do zakonu czasów ostatecznych jest post ścisły o chlebie i wodzie. Poniedziałki i piątki i środa. Widząc, jak nas Pan Bóg prowadzi i kształtuje, bo ten zakon jest wypadkową, wyćwiczoną przez Pana Boga i Matkę Bożą na nas przez te naście lat. Dlatego każdy, kto będzie chciał być członkiem tego zakonu, bo na razie jest nowicjat, zgłaszacie się i może was połowę nie przystąpić, bo się przestraszycie obowiązków czy zadań.
Ale aby być do zakonu przyjęty, trzeba spełniać pewne rzeczy formacyjne. Wy macie większość ze sobą. Rycerze Chrystusa Króla jesteście wszyscy, jesteście w płaszczach. Legitymacja musi być podana lub kserokopia swojej legitymacji. Ślub czystości. To, co Matka Boża dzieci przerobiła. Przerobiła z nami. Przyjęcie 10 przykazań. Skoro post jest podstawową elementem zakonu czasów ostatecznych, no to dzieci konieczna jest pokuta narodowa. Codzienna msza. Pokażecie legitymację, jeśli nie macie dokumentów, mamy 3 miesiące, wyrabiamy, nadganiamy zaległości. I czwarta legitymacja do kontroli zaciąg, czyli obrońcy wiary, krzewiciele kultu, i to, bo to razem idzie i zaciąg dzieci niepokalanej. Przygotuję specjalne podanie. Ono już będzie do dyspozycji w tym tygodniu. Pani Agatka mnie musi dopilnować, że już ci, co przyjeżdżają na wieczernik, mogą sobie przywieźć wszystkie rzeczy. Zdjęcia, 2, kserokopie. Jeśli ktoś nie ma, no to trzeba dokument pokazać pani Agatce, ona, ale ją będę prosił, wiem, że to dużo pracy, ale trzeba to skserować, włożyć do papierów, bo to jest ogromne wyróżnienie brać udział w takiej bitwie. Ostatnia bitwa o świat. Matka Boża zaznacza precyzyjnie, przedszkole się skończyło. Kiedy przystąpimy do tego, moi drodzy, dzieła. Kolejne nauczanie Matki Bożej. Moje dziecko pisz, to prawda, że wiedziałam o twojej słabości. Wiem jednak również, że wykonasz wolę Bożą niezależnie od tego, jak z wielką słabością się zmagasz. Od już grubo ponad miesiąca pani Agnieszka idzie kolano przy kolanie. Daj mi meldunki, trwam, idę spać, wytrwam do 12. Później jak już uśnie, no to rano ją chwytam. Przypominam, jeśli pani Agusia potrafi pościć, wszyscy potraficie. Ja tylko dam tajemnicę zmagań, płaczu, walki, bitwy o posłuszeństwo woli Bożej.
Niezależnie od tego wykonasz tę wolę Bożą. To jest wola Boga. Wola Boga ma to inaczej sens życia. Mamy iść przez umartwienia, idziemy przez pokutę, cierpienie, no bo dzieci codziennie leci na mszę świętą rano, to jaka dyscyplina? Znajdź 15 minut na adorację. To są dzieci wszystko ogromne wysiłki. Zachowaj post milczenia, gdzie wszyscy gadają. Wytrzymaj codziennie 3 godziny minimum przed mszą świętą, nie jedząc. Jaka to jest ogromna dyscyplina ducha z waszej strony. Bóg to wie. Ale pełnicie wolę Boga. A to jest sensem naszego życia. Zostaliśmy stworzeni dla chwały Boga. Co to znaczy? Że też musimy być pod Jego rozkazami. Bo On ma też doskonałą wizję, więc nas dzieci zaprasza. Jak to dobrze, że wydaliśmy tą książkę o etos rycerski z ostatnich 14 lat. Co robiliśmy, jak robiliśmy, ile było inicjacji, jak nas Bóg formował. Sprawiłaś mi dziś właśnie radość, prosząc o moje orędzia. Świat się nie poprawia, a ja potrzebuję pomocy w ratowaniu dusz. Dzieci, świat jest gorszy. Czy wy wiecie, że nasi politycy, dziennikarze przygotowywują was do wojny? Zapowiadają wszyscy, że będzie wojna. O co chodzi? Że jak zginie pół Warszawy, to nikt nie będzie narzekał, bo wszyscy wiedzieli, że będzie wojna. Kapujecie? Że wasi synowie pójdą na rzeź, to jak wiedzą, że będzie wojna, to czemu nie chcą pokoju? Zdajecie sobie sprawę? Świat się nie poprawia. Ja się wczoraj modliłem za żołnierzy rosyjskich. Codziennie od paru miesięcy ginie ich około 1200. Wiecie, co to jest 1200 osób młodych? Wydaliśmy naszą książkę Walka o mszę świętą. Tam macie jeden z kościołów zburzonych w czasie wojny i amerykańscy żołnierze, młodzi, klęczący na ruinach kościoła podczas mszy świętej. Tak się myśli, patrzyłem wczoraj na zdjęcie, ilu z was przeżyło tę wojnę?
Jak Amerykanów w niespełna rok zginęło 300 tysięcy. Bo takich prowadzili na rzeź, że była cyfra, rozumiecie? Bo wykrwawionym narodem łatwiej się rządzi. Oni nie chcą się poprawić. Na Ukrainie łapanka ludzi do wojska, kapujecie? Mam komunikaty z Ukrainy, 37 lat, 29, 42. Co się jeszcze męskiego rusza na front? Giną tak samo, bo za rządów PiSów nie zginął żaden Ukrainiec. Ale teraz się okazuje, że giną na dziesiątki tysięcy tak samo. Więc Maria mówi, świat się nie poprawia, a ja potrzebuję pomocy ratowania dusz. Się nakłada teraz tak paralelnie kilka tych dzieł Bożych. Zaciąg maryjny, obrończy krzewiciele kultu, ruch liturgiczny, Bractwo Dusz Czyśćcowych, jeszcze piąte dzieło, Zakon Czasów Ostatecznych. Dzieci, ja wam gwarantowałem w zeszłym roku, że ten rok będzie bardzo lekki. Bardziej pracowity będzie 25. Jak ten miał być lekki, to jaki będzie 25? Państwo, w tym roku mamy 5 inicjatyw. A my dopiero mamy 2 święta za sobą. Rozumiem Marię i słusznie mówi, ja potrzebuję pomocy w ratowaniu dusz. Bractwo Dusz Czyśćcowych ratuje zmarłych. To omówię jeszcze raz tą przysięgę z wami, ten akt erekcyjny. Dostaliście w niedzielę całą pulę dusz czyśćcowych i tylko wy im możecie pomóc. Nie kto inny. Wielkie nawrócenie, tak się o to modlę, jakie pragnę dla Polski i innych narodów, musi być rozpoczęte od wielkiego nawrócenia dusz wybranych. Kto mi poda definicję, co to jest zakon czasów ostatecznych? Proszę na głos mi powiedzieć.
Zakon czasów ostatecznych są to wybrane dusze, których celem co jest? Przyjść z pomocą Matce Bożej, by ratować duszę. Ale żeby iść na taką wojnę, Pan Bóg mówi jasno, żądam wielkiego nawrócenia wybranych dusz. Zakon na czasów ostatecznych to wybrane dusze, które pójdą, by pomóc Matce Bożej ratować duszę. Jednak one potrzebują najpierw wielkiego nawrócenia. Czyli pierwsze przyjęcie woli Boga. Jeśli wy to uczynicie, będzie nawrócenie Polski, jak mówi Matka Boża, i będzie nawrócenie świata. Co nam, chłopy, pozostało? Koszulę rozpuścić tutaj, no i rękawy zakrzasać i do roboty, rozumiecie? Baby, rozpinamy tu guziki, ręce zakasamy i do roboty. Wszystko wiecie. Po co was przez lata <clears throat> wokół księdza Piotra Natanka, <clears throat> wokół orędzi, <clears throat> przepraszam, na czas ostateczny gromadził Bóg. Przed nami finalne dzieło Boga i decydujące miesiące i decyzje. Sprawdzam tę około 30 kilka osób tu jest. Kto się wybiera w zakon czasów ostatecznych? Ręka do góry. Ada, śpisz, bo ty się nie zgłaszasz? Czy się boisz? Adaś się łamie. Tu jak jest? Wszyscy. Dzieci, muszę przymuszać, muszę mobilizować, bo 500 to byłoby kiepsko. Ja mówię po realiach, jakie znam pracy z wami. Ale mam jeszcze słowo, a w słowie jest Bóg i Duch Święty. I może się uda coś więcej Matce Bożej przynieść. We wcześniejszym orędziu Matka Boża mówiła, że chce z was zrobić prezent Jezusowi. Że ma dzieci.
Wiecie, jaka jest pokora Matki Bożej? Wiecie, jaką jest żebraczką? Chcę z was zrobić prezent mojemu synowi. W podtekście tego nie mówię. Błagam, zmiłujcie się, uratujcie moją twarz przed moim synem. Tłumacząc na chłopski język tą prośbę Matki Bożej, to ona nas błaga. Ona pada jakby na kolana. Bo później przyjdzie z ogromną pomocą do swoich dzieci i mówi, że pomoże nam wykorzenić wszystkie badziewia w nas. To takie B. Wypiszę na kartce wiele. Pójdę do figurki Matki Bożej podczas uroczystości w ogień rzucę, jak i możesz, to mnie wrzuć i wypal. Chciałabym więc udoskonalić te dusze, które usłyszały mój głos i wzruszyły się moim wołaniem. Zacznę od dusz już częściowo przygotowanych przez modlitwę i pokutę. Drodzy Państwo, w tym terminie kto się mieści? No my, no częściowo przygotowani, no bo wiecie jak skarbona na każdej uroczystości rośnie. Zacznę od dusz już częściowo przygotowanych poprzez modlitwę i pokutę, aby przez ich ofiarę połączoną z moją ofiarą dosięgać dusz znajdujących się dalej od Boga i od łaski. Jeśli się ten plan Matce Bożej uda, to ja już nie będę musiał żebrać, że na rekolekcjach dusz czyśćcowych czy zakonu mariańskiego powinno być 100 ludzi. Będzie zasada, kto pierwszy. I będziecie spali w budynce, w koziarni nad kozą, będziecie czuli kapron, będziecie spali we wszystkich magazynach, byle po was nie lało. Będziecie spali na basztach, dzieci jak wakacje, tam troszkę przeciągu. Bo dzieci, jak przyjdzie ogień, a zaczną tu przyjeżdżać ci, których wasza ofiara z ofiarą Matki Bożej dosięgła, no to to będzie wszystko nie do obrobienia. Nie wprowadzę właśnie do twojego życia nic nowego, oprócz większej dyscypliny i świadomości.
Ja się tak rozczulam w Panu Bogu, bo widząc, jak nas On prowadzi. Kto mi powie, po co jest skarbona Chrystusa Króla? Na głos baby. Pan. Nie, nie, to zadośćuczynienie to na dalszym punkcie. Nie patrzcie na kary. Tu nie chodzi o pieniądze. Są, ja się cieszę, bo mam na co wydać. Rozumiecie? Zmotywować do działania, czyli zwiększyć dyscyplinę i większą świadomość. Przecież jeśli tam nie wrzucisz, a jesteś winny, przecież cię nie ukaże. Ale jeśli chcemy iść dalej formacyjnie, no musi zapłacić. Bo musi być lojalny wobec Boga. Bo ja nie mam innego warunku, że mam rentgena i pani Grażynka schodzi, pyk. Nie, nie, nie 500, ja też mi 1500, patrz, tu mam wykazy, nie, co to była, rozumiecie? To błogosławione dzieło przed roku ma na celu zwiększenie dyscypliny i większej świadomości. Zaczniemy od rana, a skończymy w nocy. Ta dyscyplina i większa świadomość. Opiszę ci, jak pragnie być uwielbiony Bóg, ponieważ nie wszyscy rozumieją, czym jest wewnętrzne skupienie i adoracja. Wielką rolę odgrywa modlitwa. Ją również opiszę, aby dać ci możliwość doskonalenia się w tej dziedzinie. Świętowanie więc <clears throat> dzisiejszego dnia, bo to jest wtedy orędzie z 8 września, z narodzin Matki Bożej, niech będzie dla ciebie świętowaniem wkroczenia do nowego świata. Czyli nasza uroczystość, moi drodzy, Boga Ojca będzie świętowaniem do wkroczenia wymiary nowego świata. Tu pisze uroczystość Bożego Boga Ojca. Otwieram więc dziś szkołę wychowania moich dzieci. Moi drodzy, Pan Bóg ma coś z Rzymianina.
A szczególnie z dowódcy legionów. Bo ja już go nieraz nudziłem, żeby dany rok był lżej. Jak tak prosiłem, żeby teraz niewiele było, to dostajemy 5 haseł bitewnych. Ale dziś jest logiczne. Byśmy się rok pobyczyli, to połowę z tej grupy wymrze. A zanim się obudzimy po roku, tracimy kolejne 2 lata na nabranie prędkości. Dzieci, w historii, co wam ciągle powtarzam, Rzym dotąd był silny, dopóki legiony były trzymane, dzieci, w dyscyplinie i pełnej świadomości. Bycie legionistą była ogromna nagroda, więc szli masowo niewolnicy, jak temu jak można było, bo po 25 latach, jak się przeżyło te rzeźni, dostawało się w Holandii, w Belgii, we Francji dużo ziemi i otrzymywało się obywatelstwo rzymskie. Wtedy dopiero mogłeś szukać żony, bo musiałeś być bezwzględnie posłuszny systemowi legionów. A jak byłeś na służbie, to była zasada co 6 miesięcy, wtedy był Rzym silny, zmieniać miejsce postoju, czyli od nowa budowania obozu. A oboz to mogło być i kilka hektarów ziemi, otoczonych ziemią na wysokość 5 metrów, <laughs> czyli trzeba było to wszystko przynieść rękoma, zrobić jeszcze palisadę z drzewa pod kątem, zbudować 2 bramy, bo w razie czego, i zbudować całe osiedle. Do dzisiaj są pozostałości po Imperium Rzymskim, tam gdzie ono były, że są tam wały, zakreślone przestrzenie, gdzie siedział legion. Jeśli tego nie zrobili, na obcej ziemi nie przeżyli. Trzeba było jeszcze posypać albo nie, rozlać smołę, czyli ile ton smoły wokół po zboczu wału, utrzymać świeżość, no bo jak atakowali, no to jak byli już, wyrywali palisadę, no to wtedy puszczano strzałę z ogniem, zapalano smołę, no i tak się bronili. Więc Bóg tworzy z nas doborowe legiony. Dlatego ćwiczy, kapujecie? Hasło za hasłem.
Otwieram dziś szkołę wychowania moich dzieci. Chcę, aby dzieci, które posłyszały mój głos i bawią się w ogrodzie, weszły do mojego domu i zamknęły za sobą drzwi. Teraz przyciągnę was bliżej i będę mówić do was. Jaka tu jest piękna aluzja Matki Bożej. Bo do tej chwili to my byli w ogrodzie, czyli w przedszkolu. Bimbali, a nie odmówisz, nie wypełnisz, nic się nie dzieje, ksiądz Piotr nie goni, mnie uczynił rektorem, ojcem duchownym, prefektem, no to skoro jestem prefektem, to mogę podjąć decyzję. No i to zwalnianie, zwalnianie, odkładanie cały czas rośnie. Wejdźcie do domu, czyli do mojego serca. Wejdźcie do mojego domu i zamknijcie za sobą drzwi. Mamy zostawić tamtą rzeczywistość. Wejść realnie w wymiar życia Matki Bożej, jej rozkazów, jej uwag dzieci i wykonać to. Bo jak się wchodzi do domu, to w domu obowiązują od razu ścisłe prawa. Napal w piecu jak zimno. Wiatr, zamknij okno. Kapujecie. Jak macie insekty, musisz założyć siatkę na okno, bo ci nie będzie spał. Posprzątaj, umyj talerze. Nie, że jutro. Dom ma już pewną przestrzeń, którą trzeba zachować i utrzymać. Nie umyjecie okna, no to za 3 miesiące może ci można pisać na oknie kocham cię, do ci serduszko. O ile go ostatnio, taki żarcik i w ogóle jak jest. Chcę, aby dzieci, które posłyszały mój głos i bawią się w ogrodzie, weszły teraz do mojego domu i zamknęły drzwi. Teraz przyciągnę was wszystkich bliżej i będę mówić dotąd, aż będziecie potrafili wrócić do waszych zewnętrznych zadań, wciąż zjednoczeni ze mną. W sercu powołuję dziś każdego z was. Czyli wszyscy, którzy słuchaliście orędzia, otrzymujecie łaskę powołania.
Oczywiście ja ustawiam pewne dyscypliny, no bo jak kogoś nie przytrę i nie przerobi 10 przykazań, to on mi rozwali zakon, kapujecie, bo on będzie ciągle przekonany, że on myśli. A myślenie wynika z poznania Słowa Bożego. A wtedy się już w ogóle nie myśli, gdzie wykonuje. Moje dzieci, w sercu powołuję każdego z was, moje dzieci, do naśladowania jego życia na chwałę Boga, które było ofiarą złożoną za grzechy ludzkości. Życie każdego z was również powinno być ofiarą złożoną za grzechy ludzkości, na wzór doskonałej ofiary mojego Syna, w połączeniu z tą właśnie ofiarą. Dzieci, dziś już wiecie, świadomie i oficjalnie w ostatnią sobotę września złożycie ofiarę za grzechy ludzkości. Za każdą łaskę trzeba zapłacić. A jeśli tych maciołków mamy uratować, to wiecie, ile dostaniemy po pręgierzu od Pana Boga? Czy wiecie, jak będziemy ćwiczeni? Tam jest 9 miliardów, a nas może być 500. Patrzę na ogromne pole, robię z tego z 500 ludzi 4 czworoboki do bitwy, piąty trzymam ze 100 ludzi ukryty w lesie, a przede mną idą. Oni w ogóle nie muszą robić czworoboków, bo są szerocy na kilkaset kilometrów i kilkaset głębocy, rozumiecie? Bo nie, jakby szło 9 miliardów ludzi, to się zadeptają Polskę, kapujecie? To będzie pas i ściana kilka kilometrów, głęboki na kilkaset. No, z Matką Bożą ta 500 powinna podołać. Tego wam z całego serca życzę. Amen.